Cześć, witam Was serdecznie po świętach. Nie wiem jak Wy, ale ja z ledwością doczołgałem się tutaj do warsztatu. Co dzisiaj będziemy robić? No jak widać na załączonym rysunku, przeprowadzimy dzisiaj test tego oto akumulatora, który udało się kupić dzięki Waszej zrzutce. Jeszcze raz serdecznie dziękuję za każdą złotówkę. Co my tu mamy? Moi drodzy, zawsze intrygowała mnie ta technologia EFB, a w dodatku bardzo ciekawiła mnie technologia z dodatkami węglowymi. Akurat w tym przypadku mamy do czynienia z akumulatorem EFB, który posiada dodatki węglowe. Co one powodują? No to się wszystko okaże, aczkolwiek miałem już wcześniej akumulator z dodatkami węglowymi i no troszkę inaczej się ładuje niż klasyczne akumulatory, ale o ładowaniu tego akumulatora będzie później. Natomiast teraz przyjrzymy się temu konkretnemu egzemplarzowi, zrobimy kompleksowy test, czyli jak to zwykle u mnie bywa, zrobimy sobie test testerem, zrobimy sobie test obciążenia. Zaraz powiem coś więcej na temat daty produkcji. Zważymy sobie akumulator. No i chyba tyle. Także zapraszam Was serdecznie. Na początku może coś na temat daty produkcji tego akumulatora. ZAP Schneider koduje swoje akumulatory w taki sposób, że jeżeli chcemy się dowiedzieć, jaki jest rok produkcji, to ta ostatnia cyfra mówi nam o dacie produkcji. W tym przypadku mamy 1, od tej jedynki odejmujemy 1, a więc data produkcji tego akumulatora to jest 2020 rok. Jeżeli chcemy jeszcze dokładniej sprawdzić, w którym tygodniu jest wyprodukowany, w którym dniu, przepraszam, jest wyprodukowany ten akumulator, mamy tutaj no, 4 ostatnie cyfry, czyli, żebym dobrze to widział, 3, 2, 3, czyli mamy 323 dzień 2020 roku. Także jak widać, akumulator świeżutki, prosto od producenta, zresztą tak zapewniał mnie sprzedawca, który no, dał mi bardzo dobrą cenę. Przemek, dzięki wielkie. Jeżeli chcecie kontakt do Przemka, ja Wam w opisie pod filmem dam namiary, także możecie z Przemkiem się kontaktował. Obiecywał, że da wszystkim dobre ceny na Schneidera. No i co? I wracając jeszcze tak, mamy datę produkcji. Akumulator EFB to akumulator z płynnym elektrolitem. Zresztą wystarczy sobie Nim lekko poruszać, żeby zobaczyć, że w środku coś nam pływa. Dostęp do elektrolitu, moi drodzy, jest dostęp do elektrolitu. Wystarczy sobie tą naklejkę lekko ściągnąć. Nie ma tu odkręcanych korków, ale wystarczy lekko podważyć cienkim śrubokrętem i już mamy dostęp do elektrolitu. Co, zmierzymy sobie gęstość w tej chwili. I tak, ten akumulator nie był przeze mnie doładowywany. On jest dokładnie w takim stanie, jaki dostarczyła go fabryka. I co my tu mamy? No mamy gęstość 1,30, słuchajcie, nawet większa, a ten akumulator, a raczej ten elektrolit, no, był przechowywany w temperaturze pokojowej przez długi okres czasu. W tej chwili mamy tu 20 stopni, ale to jest temperatura obudowy. Elektrolit chłodniejszy, no bo menzurka, ale ja myślę, że możemy uznać, że temperatura tego elektrolitu to jest jakieś 22-23 stopnie. Dobra, rzucimy klienta na wagę i zobaczymy, ile waży ten akumulator. No i dobrze, wagę mamy gotową. Waga jest w miarę dokładna, więc myślę, że to będzie dobry punkt odniesienia w przypadku kolejnych pomiarów. Zobaczymy, jaki będzie tutaj ubytek elektrolitu. Z tego, co zauważyłem, trzeba dokładnie umieścić w środku ten akumulator, aby te wyniki pomiaru były mniej więcej takie same. Umieścimy go tak. No i mamy 19 kg i 36 gram. Zobaczmy jeszcze raz. No i mamy dokładnie taki sam pomiar, czyli mamy 19 kg i 36 gram. Mniej więcej jak go ważyć już wiem. Dobra, przejdźmy do pomiaru testerem i zobaczymy, co nam tutaj pokaże tester. No i dobra, tester mamy gotowy. Podłączmy sobie klienta i co on nam tutaj ciekawego pokaże. EFB. I tak, akumulator o pojemności 77 Ah i prądzie rozruchowym 750 amperów.
No i mamy oszacowaną sprawność na poziomie 100%. Oszacowany prąd to 774 ampery, a napięcie spoczynkowe 13,02. Rezystancja 3,57 mOhma. No i co? Nadszedł czas teraz na pomiar podczas obciążenia. Ja sobie opornicę przygotuję i zobaczymy, jaki tutaj będzie spadek napięcia. No i tak, opornicę mamy przygotowaną. Moi drodzy, ja zawsze tu dołączałem zewnętrzne mierniki, ale wydaje mi się, że mija się to z celem. Te wskaźniki tutaj są bardzo dobrze wyskalowane i nie ma sensu się tutaj bawić, czarować. Zasada taka jak zwykle, czyli obciążymy ten akumulator połową wartości prądu rozruchowego. Tu mamy 750, czyli będziemy, no przyłożymy tu jakieś 370, 380 amperów. Zobaczymy, do jakiej wartości spadnie nam napięcie. No powiem szczerze, że wynik był bardzo dobry. No mieliśmy tutaj nieznacznie poniżej 11 V. Ja myślę, że tu było jakieś 10,6, 10,7 V, także spadek napięcia naprawdę bardzo niewielki. No, pomiar testerem też nam tutaj wyszedł całkiem pozytywny. No i co? I nie pozostaje nic innego, jak umieścić akumulator w komorze. Obciążymy go prądem 20-godzinnym. Zobaczymy i zmierzymy sobie jego pojemność. No i tak, moi drodzy, akumulator został umieszczony w komorze. Powoli tutaj dochodzi temperatura 25 stopni. Elektroniczne obciążenie podłączone. I teraz w kwestii wyjaśnienia, bo ostatnio tam pod filmem ktoś mi zarzucił, że nie tak powinno się podłączać ten akumulator. Moi drodzy, no tak mi jest po prostu łatwiej. Ja tu mam taką małą dziurę z tej komory. Tam są porządnymi konektorami te kable podłączone. To są kable 10 mm kwadrat, a więc przy tym prądzie obciążenia, który tutaj będzie, no to powiedzmy sobie szczerze, te spadki napięcia na tych kablach są znikome. No i dobrze, i co myśmy sobie tu ustawili? Prąd obciążenia to jest 3,85 A, napięcie odcięcia 10,5. Nie pozostaje nic innego, jak uruchomić elektroniczne obciążenie. No i zobaczymy, jaką pojemnością pochwali się ten akumulator.
No i zobaczcie, co tutaj udało się osiągnąć. Zmierzona pojemność to 69 amperogodzin. Zobaczcie sobie ten wykres z procesu rozładowania. No niestety nie osiągnęliśmy deklarowanych przez producenta 77 amperogodzin. Akumulator rozładowywał się 17 godzin 56 minut. No ale cóż, jest to jego pierwsze rozładowanie. Pamiętajcie, że no, te akumulatory często wymagają kilku cykli rozładowania i ładowania, zanim osiągną pełną pojemność. Podobnie było z Vartą AGM. Zobaczymy, jak będzie dalej. No co, ja wyciągnę ten akumulator, jeszcze powiem trzy słowa i przejdziemy do podsumowania. No i tak, moi drodzy, dotarliśmy do końca tego testu. No i cóż można byłoby tu powiedzieć? No, prądowo akumulator naprawdę całkiem nieźle się broni. Mam wrażenie, że mamy tutaj ten prąd rozruchowy z delikatnym naddatkiem. No nie dość, że tester pokazał tam dość niezłe parametry, no to podczas próby z opornicą to napięcie naprawdę spadło do dość niskiego poziomu. Natomiast pojemnościowo, no niestety jest tutaj trochę lipa. No. 8 amperogodzin mniej niż obiecuje producent, to jest już sporo moim zdaniem. Ale cóż, no zobaczymy, jak się będzie zachowywał ten akumulator w kolejnych cyklach ładowania, rozładowania. To oczywiście nie koniec, to był pierwszy test referencyjny, czyli tak jak wspominałem na początku, w takim stanie jak go otrzymałem z fabryki, w takim stanie był tutaj badany. No i co, zobaczymy. Śledźcie koniecznie jego dalsze losy. Na pewno w planach będzie film dotyczący ładowania tego akumulatora EFB z dodatkami węglowymi. Mam nadzieję, że uda mi się to pokazać, w jaki sposób te akumulatory się ładują. No i na pewno to, co mówiłem na samym początku, podczas zbiórki, mam zamiar zrobić taki test porównawczy, czyli porównamy parametry akumulatora AGM, EFB i zwykłego kwasiaka. Mam już pewien pomysł na ten test. Jeżeli Wy macie jakieś pomysły, co sprawdzić, w jakich warunkach, piszcie również w komentarzu. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale tak jak mówię, mam już kilka pomysłów, jak tu zrobić takie badanie porównujące właśnie te trzy typy akumulatorów. Ja jak zwykle dzięki Wam wszystkim za uwagę. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Cześć.